Dobra, powiem wam. Ciśniemy M jak miłość. <laughs> Magda kryminalistka. Masakra w ogóle, jakie wy seriale oglądacie. <laughs> No, patrzcie, Magda kryminalistka normalnie. Jazda. Nastrój sobie zrobiłam. No i mam serialowy wieczór. Stwierdziłam, że pieprzę wszystko. Nic nie robię. <laughs> No, a wy jaki jesteście serial? W ogóle oglądacie takie, wiecie, stare seriale, które w sumie siara się pochwalić, że <laughs> ogląda się je?
Oczywiście nocny Narek dzisiaj nie ma w planach napieprzania czegokolwiek, więc oglądamy M jak miłość. Za granicą no to w ogóle oglądam na, normalnie na W O D, na, na, na T V P V O D i, i nie muszę ukazywać jakby lokalizacji, a na przykład na T V N-ie, T V N Player, no to nawet jak ja opłacam ten internacjonalny, to i tak nie wszystko można oglądać. Normalnie się ostatnio wściekłam i stwierdziłam, że normalnie muszę z tego zrezygnować. dziesięć euro płacę za miesiąc, a nie, dwanaście, dwanaście za miesiąc i, i co? I nic nie widać. I, i, i nie wszystko mogę oglądać. Smuteczek.
Podmienili Mateusza, nie podoba mi się to. <laughs> Dobra, SantiTis dalej sobie ogląda. A potem włączymy coś oczywiście bardziej ambitnego.
Kochani, dwunastą dziewięć. Ja jestem w aucie. Na parkingu w zasadzie. Zawiozłam teściową do dentysty. No i okazuje się, że będę dłużej jakby spędzać z nią czas, bo chciała jeszcze na jakieś zakupy. Mam nadzieję, że te zakupy nie będą trwały wieczność, bo mi się już oczy zamykają. Dzisiaj SantiTis wstała o godzinie dziewiątej i, to, i, i umieram już. <laughs> A spałam trzy godziny. No to i nie wyglądam i w ogóle do dupy jeszcze mam łazić po sklepach. Tak mi się nie chce, że szok. A jeszcze u tego dentysty w cholerę się czeka. Bo generalnie mamy tego samego. Tak patrzę.
I śniadanie, wiecie jakie kupiłam? Niezdrowe. Niezdrowe śniadanie.
Wzięłam sobie też energetyczka. Co prawda bez cukru, u panie, bo mi wiedziesz w przód. E, wzięłam energetyczka, bo naprawdę dzisiaj będzie ciężki dzień. Wzięłam na w razie co, bo może u teściowej zdążę jeszcze kawę wypić. No nie wiem, czy wypiję, czy nie wypiję. Jestem w Aldiku, ale zobaczcie, jakie cute rzeczy. <laughs> Mam listę zakupów od teściowej, z czego śledzi nie ma. Lipa. Masakra. Co nowego w Aldiczku? Jakieś kisen. Śliczne lampki są, zobaczcie. Za dwadzieścia pięć euro. Ciach. Cześć, Manti! Cześć! Co matka kupiła? Co matka kupiła? Gdzie ty tam idziesz? Tak! Tak! No chodźcie, chodźcie, no i patrzcie ją, tyłem. <laughs> Chodź! Chodź, miśku, chodź! Chodź! Plosie. Smacznego! Tak, smacznego! No chodź, Santi, chodź! No chodź! Tak, matka wróciła, dała jedzonko, tak! Smacznego, moje plusi!
Cześć kochani, moi drodzy. Już teraz tak z domku do Was przemówię. No ja wróciłam, byłyśmy w sklepie w sumie kosmetycznym. No i powiem Wam, że ja się położyłam w ogóle.
na drzemkę, no bo już nie wyrabiałam, nie mogłam po prostu, jakby oczy mi się zamykały strasznie, no i a trochę nam zeszło, bo dopiero gdzieś po piętnastej byłam w domu, u tego dentysty też teściowej zeszło, no i moi drodzy, ja Wam jeszcze pokażę gwiazdeczki, przekąski mega, które robiłam któregoś jeszcze dnia, także no dzisiaj taki yy, szybki vlog, chyba szybki, no nie wiem, nie wiem kiedy Wy go będziecie mieli w nocy, no i tak, i widzimy się, kochani, jutro w kolejnym vlogmasku. Mam nadzieję, że chociaż Wam przepisy przypadną do gustu. No i wychodzi na to, że Wigilię będziemy spędzać z teściami moimi. A co dalej? Zobaczymy. Zobaczymy. I już teściowa zaplanowała, co kto robi. W zasadzie dużo muszę robić. <laughs> W tym roku przygotowywanie Wigilii mnie nie ominie. W zeszłym roku mi się udało, bo przyjechałam na gotowe do mojej mamusi kochanej. <laughs> A w tym roku mi się to nie poszczęści. Co, Santi, co? Santi gada. No dobra, to ja się z Wami żegnam i jeszcze macie przekąski, takie może sylwestrowo-świąteczne, no jak wolicie. Trzymajcie się, życzę Wam mega pozytywnego dnia i widzimy się jutro, kochani moi. Pa, pa!
Dobra, teraz będę robić takie przekąski z ciasta francuskiego. Będę wykrawać gwiazdki. Potem te gwiazdki będę piekła, posmaruję jajkiem i z wierzchu posypię sezamem. Do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, czas Wam napiszę na filmie. No i takie przekąski, kochani, będę robić z serkiem do smarowania i z fajnymi jakimiś szynkami, także myślę, że fajny pomysł też na taki <laughs> zapychacz na stół wigilijny albo na przekąski, na przykład na Sylwestra. Dobra, coś takiego, posmarowałam blaszkę, teraz jajkiem. Oj, powiem Wam, że nie wiem, co z tego wyjdzie. Znowu SantiTis cuduje. Wiadomo, że sporo zostało na drugą partię. Rozwał- spróbuję to rozwałkować, a to posypię jeszcze sezamem i wrzucam do piekarnika. Dobra, posypałam, wrzucam to do piekarnika. Nie pokazuję Wam mojego piekarnika, bo jak pewnie widzicie po blaszce jest tak upierdzielony jak nigdy dotąd. Nigdy takiego piekarnika nie miałam.
No i powiem Wam, że bardzo fajnie wyszły. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żebym ja na obrusie to trzymała, no ale dobra. No i yy, na przykład na TikToku widziałam, że one bardziej były wyrośnięte, przekrawali, ale ja się boję, bo są strasznie kruche, więc stwierdziłam, że będę dopasowywać kształtem i jedną z drugą łączyć jakby. Znalazłam jeszcze takie ozdóbki. Idealnie. Także teraz będę, kochani, smarować tym serkiem, takim ziołowym serkiem, wykładać szynką i sałatą, albo powiem Wam, że ten majonez jest obłędny. Ja go w Aldiku kupiliśmy. Ja go, my. <laughs> My kupiliśmy i jest naprawdę fenomenalny ten majonez, także polecam Wam. Jak ktoś lubi trufle, mega daje truflami. No, no to będę smarować i pokażę Wam efekt końcowy, jak to wygląda. No i powiem Wam, że zacnie to wygląda. Ten mi się trochę przechylił, ale powiem Wam, że fajna sprawa. Na pewno sycące. No i fajnie to wygląda, także takie przekąski jak najbardziej fajnie. Idę po męża, będzie próbował, czy to zjadliwe jest, <laughs> ale na pewno. No dobrze, kochani, otworzymy sobie kalendarze i dzisiaj mamy okieneczko, które już siedemnaste. siedemnaste mamy tutaj na końcu jakieś coś małego. O, super, serum. No to jestem ciekawa tego serum. Polecimy sobie drugi z Balea, ten, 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 ten i też jakieś będzie Squalan Cleanser. A nawet nie wiem, co to jest. Dajcie znać w komentarzach, czy wiecie. A, rano i wieczorami na e, lekko mokrą twarz nanieść i z wodą spienić i zmyć, czyli do mycia twarzy. Lecimy sobie kalendarz Nikwi. I mamy dzisiaj okieneczko dziewięć dziesięć. W ogóle tu mi jakieś spadło, ja sobie je poprawię. dziewięć dziesięć, czyli na dole mamy o, przeciwstarzeniowa maska Peel Off z biobrokatem. No też ciekawa maseczka, <laughs> idealnie dla SantiTis. No i numer dziesięć mamy, kochani, peeling maska dwa w jednym z olejem konopnym.
To takie coś w Polsce sprzedają? Usuwa martwe komórki naskórka, a już po pierwszym użyciu skóra staje się wyczuwalnie gładsza, jedwabiście miękka i pełna blasku. Ma kawowy aromat. No i fajna maseczka. Polecimy świeczuchy i siedemnastkę mamy tutaj, dzisiaj malutka. O, dzisiaj ślicznie pachnie. Powiem Wam, że w ogóle te świeczki wczoraj sobie zapaliłam. Mianowicie w sumie dzisiaj to w filmie widzicie. I one się paliły i paliły i paliły i paliły i się nie mogły wygasić, bo niektóre to tak szybko się spalają, a te, kurczę, powiem Wam, że długo, długo się paliły. No dobra, polecimy sobie Jean Piersant. Siedemnastka, no moi kochani. Dziewiętnaście było tutaj, siedemnastka jest tutaj. O, dzisiaj większe coś. Sprawdźmy, czym pachnie. Hmm, jaka ładna w ogóle buteleczka. Siedemnastka, mandarynka, pomarańcz, karmel, tonka i wetiwer. Uuu, to jest ładne. Uuu, ta jest śliczna. I powiedziałabym, że uniwersalna bardziej. Kobieta też mogłaby się popsikać. Ładny, ładny zapach. No dzisiaj w demie z teściową się tak wypsikałam w tej perfumerii. Kurde, jak wyszłam, to się <laughs> ludzie oglądali za mną, jak ja pachnę. <laughs> Polecimy rytualsika, które to już okienko. Dziesiąte było, to teraz jedenaste, dwunaste. I jedenaste mamy tutaj. Dzisiaj, aha. Do peelingu rękawica i mam tą samą. A może sprezentuję e, teściowej taką rękawicę. O, no na święta. Też na pewno coś pójdzie z kalendarzy adwentowych na prezenty. Może mamuśce coś dam. E, jedenastka i dwunastka. U, duże okieneczko. Uuu, i to jest ta złota seria, która mi się nie podoba. Ritual of Hammam. Eukaliptus, olejek arganowy. Black soap. Co to jest black soap?
Dobra, napiszę na filmie, co to jest dokładnie. Ma kolor ciemny. I tego kosmetyku nie miałam jeszcze. To Ritualsika mamy. To lecimy Douglasika. Douglasik, siedemnastka. Mamy małe okieneczko. O, gumka. Ale powiem Wam, że niezbyt fajna. Zobaczcie, nie wygląda ładnie. W zeszłym roku w kalendarzu z Douglasa miałam ładniejszą na przykład. No dobra, gumeczka w Douglasie. W Asam Beauty, co mamy w Asam Beauty? Też właśnie sobie dzisiaj w D M-ie patrzyłam na tą yy, markę. Jakieś nowości wyszły. O, ciężkie, dzisiaj ciężkie. Błagam, jakiś żel pod prysznic. <laughs> Żel pod prysznic. <laughs> Nawilżający. No ej, w ogóle czy on będzie pas- pachniał? Powiem wam, że nie pachnie. <laughs> Nie pachnie. Kurde. To taki, wiecie co? To żel pod prysznic i, i nie pachnący, a nawilżający. No dobra, ale zapach to powinien być, żeby ciałko pachniało. No co wy? Co wy, Asam Beauty, co wy? Lecimy action, kochani. Action mamy tutaj. Upsi. Brodą zahaczyłam kamerę. Jakiś żel do ciała. Ja wam napiszę na filmie, co on robi. I ostatni kalendarz. Ostatni, yy, mój najfajniejszy, yy, osiemnastka, czy w sumie, a nie, siedemnastka. W sumie, czy najfajniejszy, to teraz to już tak ciężko stwierdzić, który taki naprawdę mega był kalendarz. O, High Shine. Jakiś fajny szampon, chyba pewnie nadający połysku włosom, ale zobaczcie tą buteleczkę, zarąbista jest. No, także takie dzisiaj okieneczka i zapraszam Was teraz na okienko ode mnie dla Moniki. Moi drodzy, okienko numer siedemnaście kalendarza yy, ode mnie dla widza, siedemnaście dla Widzki. Następny kalendarz będzie, <laughs> już się wygadałam, w przyszłym roku będzie też kalendarz do wygrania i będzie uniwersalny, wiecie? Bo teraz typowo dla kobiet zrobiłam.
No i tu mamy kolagen z peptydami do włosów, maska, taki serum shot z Pantene.